Ta. A, fuck, a to jest trudne. <laughs>
Gdzie masz wieloryb?
Drugi poziom. Dawaj, nie robimy wieloryba.
Chodź z powrotem na szachy, albo nie, kotlina.
Dawaj. Kotlina, kotlina, kotlina.
Albo Kirby. Kirby, Kirby.
Ale Kirby to było gówno.
Nie, chyba.
Tak, to jest to, nie umiem tego zrobić.
A nie, Kirby nie. To kotlina. Tak, kotlina. To nam w miarę dobrze szło.
Dobra, jestem.
Teraz przez to ustawianie OBS-a, kurwa, przynajmniej zeszły mi trochę nerwy. Więc na spokojnie mogę sobie poskakać.
Tak denerwowałeś się na to?
Tak, bardzo byłem wkurwiony.
Ja już zapomniałem o tym.
Znaczy ja pamiętam, że byłem wkurwiony, ale...
A to za chwilę będziesz jeszcze bardziej.
No właśnie, się spierdolili.
O, szkoda, że w tej grze nie da się popychać.
O, aha, kurwa, chciałbyś.
Ej, wiesz co, można by sprawdzić, czy Rocket League pójdzie i moglibyśmy grać. Nie, czemu nie sprintowałem? Poczekaj tam na mnie.
Nie, jebać cię.
No poczekaj chwilę.
Kurwa.
<laughs> No i tak poczekasz.
Dobra, morda tam. Kapciu.
<laughs> Ja też.
A na ciebie nie poczekam.
Ale masz brzydki skin. Fu.
No to pokaż, no pokaż się.
Obrzydliwy jest.
Jesteś kurwa piękny, no chodź.
No, jestem czarny i co?
No.
Rasisto?
Wyglądasz jak upośledzony Venom.
<laughs> Jestem czarny, jesteś rasistą.
No i może jestem, no i co? Może nie lubię...
O.
Kurwa.
Karma za bycie rasistą.
Nie karma, tylko mi się ścięło.
No i dobrze, to jest karma od losu.
Dobra. Ja.
Co mam tutaj zrobić dalej?
Skakać.
Tędy? Tak, dobrze.
Nie wiem, nie ma mnie obok ciebie, to skąd mam wiedzieć?
Ej, to jest niemożliwe dalej.
No właśnie, kurwa, ja właśnie...
Na tym kwiatku, tak?
Tak, no właśnie tu. I tu nie wiedziałem, co dalej. Nie no, musisz...
Nie!
Ale boli, jak się spadnie, co?
Nie chcę. A, utkaj łeb.
<laughs> Jaki toksik. Zobacz, jakiś... <laughs>
<laughs>
Też mnie kusiło, żeby coś napisać.
Cenzurują mnie.
Aha. Czemu komenda nie istnieje?
A co wziął? <laughs>
Jak ci idzie przechodzenie?
Jestem w kłodzie.
<laughs>
<laughs> Nie spadłem.
Rozumiem. No nie da się, no kurwa, nie wiem, jak to zrobić.
Ja mam pomysł. 300 IQ będę, jeśli...
<laughs> Właśnie widzę, jakie 300 IQ.
Tylko utkaj łeb. Nie.
Dobra tam.
To będzie moja pierwsza mapa, którą ukończę. Możemy potem pójść na jaskinię, bo jest łatwa.
Wiesz, co jeszcze jest łatwe? <laughs> Aha!
Ty? A?
Pisali coś tam na czacie?
Testowałem.
A w ogóle kogo my nie lubimy?
Co?
No nie wiem, tam kogoś nie lubimy, ale nie wiem kogo.
Kłócą się z jakąś dziewczyną, która ogląda anime.
A siema. No co nie? Ty też oglądasz. <laughs> Aha?
A? Nie spodziewałeś się, co?
Co? Bo co? Bo mam chłopaka, to jest ten gorszy?
Ta.
Aha?
A wiesz dlaczego?
No.
Bo to nie ja.
<laughs> Ty jesteś kurwa czarny.
<laughs> Pójdź za siebie. Patrz, zgadzają się ze mną. Na czacie.
Aha.
<laughs>
Jaki toksik. Gej. O.
Po prostu. Jest... Ściana tam była! Czemu nie powiedziałeś, że tam jest ściana?
Gdzie?
Nie da się na skróty pójść, bo jest to jakaś blokada.
<laughs> No to nie idzie się na skróty, pizdo.
Zamknij łeb. Gdzie nie da się pójść?
Dobra. Nie ma to jak wyzywać dzieci w Minecrafcie. Teraz spełniam się życiowo. Dobra, ale nadal nie wiem, co mam zrobić. Może nie. Na płotek nie wskoczę. Jeden.
Fuck. Dobra,
Teksty z TikToka.
<laughs> Jakie teksty?
<laughs> Nie wiem.
Zaraz zmienię mapę.
Nie, ja jestem przy końcu, tylko... Czekaj, raz, dwa... Nie wiem, czy to jest realne. <laughs> Aha, to do mnie było?
Żebyś wiedział.
<laughs> No nie.
Ale za szybko piszę i nie potrafię pisać.
Dobra, dojdziesz tutaj do mnie?
Nie.
Bo chcę zobaczyć, jak próbujesz. Ładny chłop nie gra w MC. Nie mam riposty. <laughs>
Cenzurują mnie.
No właśnie, jak ty zaczniesz pisać, to od razu cenzura wlatuje. Weź ty się uspokój.
<laughs> Żebyś wiedział.
Jesteś dziećmi na serwerze.
Nie.
Ej, no nie wiem, jak to przejść. Znaczy zgaduję, że tędy, ale...
Patrz, od razu jak zaczniesz pisać, to od razu się każdy zaczął wyzywać ze sobą.
<laughs>
Byłem w kłodzie.
Ej, myślisz, że jak szybko dostanę bana za wyzywanie ludzi? <laughs> Sama cenzura.
Jezu. <laughs>
<laughs> Ach, jak ja kocham dyskutować z ludźmi.
To są,
Ty też?
to są po prostu polskie serwery. One są magiczne.
Powitaj, polski pies.
Czekaj. OBS też sobie ponagrywam.
<laughs>
Później jak będzie coś fajnego, to mogę siostrze wysłać. Dobra, czekaj, OBS. Dobra.
Dobra, ale nadal nie wiem, jak to przejść. Ale dreszcze mnie przeszły. <laughs>
<laughs>
No nie wiem, ja pierdolę.
Zaraz już idę.
No kurwa, jestem za tobą.
<laughs> Siema.
<laughs>
<laughs>
Spadłeś, prawda?
Nie. Dobra, jednak tak. Pisałem na czacie.
Aha, zaraz się poczytam. <laughs>
Jestem w kłodzie.
Ej, dobrze napisałem twoi? Powinienem J jeszcze dodać, nie?
Tak.
Co? <laughs> No i chodź.
I dobrze napisałeś.
A.
Przeszedłeś czy nie?
<laughs> Nie, jeszcze nie.
Mam po... Nieważne. <laughs>
<laughs>
A jakby tędy? Stąd?
Skąd? Ten, co po niemiecku zaczął napierdalać. Stąd? Ej, w sumie.
Myślisz, że stąd?
Nie widziałeś tego, prawda?
<laughs>
<laughs> Co ty piszesz?
Wiecie to, co wyżej napisał gościu. Dawaj, poczekam na ciebie. Nie wiem, jak to mam zrobić.
No. <laughs> Kurwa, myślisz, że ja wiem?
Ej, ej, czekaj. Ale mam pomysł, patrz. Nie, muszę się rozpędzić. Tak! Tak blisko. Nie, inna mapa, nie da się tego zrobić.
Da się.
Dawaj. Nie, dawaj.
Musi się dać.
Dawaj jaskinia, bo to jest najłatwiejsze.
Kurwa mać. Dobra. Jaskinia?
Tak. Tam doszedłem najdalej.
Dobra. Mhm. Zajebiście łatwa mapa.
No i jest łatwa, jak jesteś. Fuck! Słuchajcie, znowu się włączyło. Nie, jest włączony.
Ach. <laughs>
Widzisz? Ani razu się nie zatrzymałem. Ale łatwo. O, siema, myślałem, że to jakiś manekin brzydki.
Aha, dzięki. Chyba kolega taki.
<laughs> Fuck.
Spadłeś?
Tak.
<laughs> Frajer. Kurwa mać, jestem upośledzony.
<laughs> Widzisz, co ja robię?
<laughs>
<laughs> Nie widzisz tego, prawda?
Widzę, widziałem.
Nie widziałeś nic.
Kurwa mać.
<laughs> No to ja.
<laughs>
A właśnie, tak tylko ci mówię. Jak nagrywałem Minecrafta, to bardzo się lagowało.
Ale Minecraft ci się lagował czy nagranie?
Nagranie.
A, super. Dobrze, że teraz mi to mówisz.
Nie ma za co. <laughs> Ja się dowiedziałem po paru godzinach, więc wiesz.
W jakich godzinach?
Nie, to co?
W jakich godzinach?
No bo graliśmy wtedy przez 2 godziny i wtedy tylko skończyłem nagrywać. Jak skończyliśmy grać.
Ty wtedy nagrywałeś?
No, ja wszystko nagrywam, jak gramy.
Aha. To nieźle.
Dla siebie nagrywam, spokojnie.
Dobra, dobra, ja będę wrzucał na YouTube'a. Więc...
A, będzie się wybijał na mnie.
Tak, kurwa. Ja!
Jestem upośledzony.
Przepraszam. Już nie będę.
Ja chyba jestem upośledzony.
Nawet kurwa nie chyba.
Zamknij łeb, to było do mnie.
Skąd ta agresja?
Bo mogę, zamknij łeb.
Dobrze, <laughs> przepraszam.
<chuckles> No, dobrze. Ja jestem dużo tobą.
<clears throat>
Jezu, jak tylko widzę tą twoją mordę, to od razu chcę spaść.
To spierdalaj.
<chuckles> Aha, masz drabinki. Nie!
<laughs> Kurwa, ja przynajmniej mam te drabinki.
Zamknij łeb, ja je przeszedłem.
No, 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 widzę właśnie. <laughs>
<chuckles> Tę inną mapę.
Nie, sam mówiłeś, że ta jest łatwa. Ej, nie wiem.
Była łatwa wcześniej.
<laughs>
Co, spadłeś?
Znowu jest taki moment, w którym pojęcia nie mam, co zrobić.
Zaraz ci pokażę, ja to przeszedłem.
Tak, widać.
Ale ta gra mnie denerwuje.
A mnie już w ogóle jestem oazą jebanego spokoju.
Właśnie słyszę. No czemu mnie zatrzymało? Co mnie zatrzymało?
<laughs> Policja.
Zaraz na ciebie zatrzymam i cię... <clears throat> No.
Jestem oazą spokoju. Nic nie może mnie wyprowadzić z równowagi.
Tylko że ta oaza już wyschła.
<laughs> Nieprawda. Kurwa.
Zaraz coś mnie trafi.
<laughs>
I ten dźwięk expa nie pomaga.
No kurwa.
Nie, zmieniam mapę.
No i na jaką niby? No na jaką?
Ogród. Ale łatwiutkie.
<laughs>
O kurde, pod ziemię trzeba iść.
Gdzie jest ogród? A dobra, widzę.
Po parkingu, bo parking jest do dupy. Aha.
O kurwa, no.
Nie tędy, <chuckles> nie tędy.
Co nie tędy? Tędy.
Nie tędy, nie ma gdzie iść.
Skok. No, po szkłach.
A, ale to jest gówno. Idź szybciej, grubasie. Ej, czekaj, czekaj, spójrz na mnie.
Morda, czarnuchu!
<chuckles> Spójrz na mnie na chwilę.
Pierdol się.
Chodź tutaj, spójrz na mnie.
Pierdolaj.
Spójrz na mnie. Spójrz mi w oczy, kiedy do ciebie mówię.
<laughs> Pierdolę.
Spójrz mi w oczy, ty brzydalu. Czarny, a ładniejszy od twojego. Oj, już wróci.
<laughs> Morda tam.
Nie, ześlizgnąłem się. No i znowu. Już wracasz?
Nie.
Za chwilę będziesz tutaj wracał.
Nie. Kurwa mać!
No, <laughs> jednak tak.
Jestem oazą spokoju.
Jestem oazą spokoju. Jestem oazą spokoju.
Oazą.
Spójrz na mnie.
Nie, pierdol się.
Zniknąłem, czy nie?
Nie.
A, czyli widzisz mnie?
<laughs> Kurwa. Upośledzony.
<laughs> Co?
Ja pierdolę.
Kto, ty czy ja?
No ty kurwa, patrzysz się na mnie, zniknąłem?
No bo masz w ekwipunku masz taką flaszkę, no nie?
<laughs> Dobra. No już kurwa, nie tłumacz się.
Zamknij łeb. Masz flaszkę.
<laughs> Tak. Mam flaszkę, to dużo wyjaśnia.
Jak ją klikasz, to inni znikają.
Jak masz flaszkę, to dużo wyjaśnia.
Tak. Jak klikniesz flaszkę, to inni gracze znikają.
Tak.
I nie widzisz ich. Ej, gdzie mam iść?
Dokładnie.
Mam po tym gównie iść? No to jest chyba żart.
<laughs> Ale te płotki są łatwe, bo możesz, jak wskoczysz na ten niższy, to możesz wskoczyć na wyższy.
Ześlizgnąłem się z dwóch naraz. Co jesteś łatwy.
Kurwa gruby.
A ty co ten tam się na szkłach?
<laughs> Dobra, morda tam.
Zamiana ról. No, dobrze, jestem. Jestem. Jestem.
No kurwa, zrozumiałem.
Nie jestem. <laughs>
Aha, dobra, tu muszę dojść, ale kurwa, jak?
To jak? To jest łatwe tam wszystko.
<laughs> Kurwa, nigdy tu nie byłeś nawet.
Byłem tam przed chwilą.
<laughs> Ale jestem dalej niż ty.
Gówno dupa, nie dalej. <laughs> Nie jesteś dalej niż ja.
Jestem.
Utknąłem z jakimś gościem na szkłach. Jestem, dobra.
Nadal nie to, gdzie ja.
Wiesz, co jest najgorsze? Ja bym to... <laughs>
<laughs>
Jak dobrze, że nie z tego nie słyszysz.
Słyszałem to pierdolnięcie.
Jakim cudem?
Znaczy, słyszałem początek pierdolnięcia i urwało.
Przecież... No i dobrze.
Kurwa.
Chcesz, to mogę wyłączyć moje ustawienia i będziesz słyszał każde.
<laughs> A ty słyszysz moje pierdolnięcia?
Nie.
O, to dobrze.
Jak chcesz, żebym słyszał, to wejdzie w Discorda.
Nie, nie chcę.
A czekaj, zobaczymy, czy będzie czy będzie spadek jakości głosu, czekaj.
O kurde, to pokazuje mi w gry, jakie grałem. The Forest 6 dni temu, tak jak ja 2 godziny temu. O kurde. Dobra,
Nie, kurwa, chyba nie tu miałem skoczyć.
O, mogę kamerę włączyć. <clears throat> Dobra, jest jakaś zmiana? Czy nie?
Nie.
Aha. A to słyszysz?
Tak.
No i dobrze. To wejdź w ustawienia Discorda i wyłącz w zaawansowanych ustawieniach głosu i wideo wyciszenie głosu, coś takiego. Nad napisem Crisp.
Ej, ogólnie to nie jest jakoś bardzo trudne, ale jest kurwa długie.
Dobra, a słyszysz? Zrób to, też chcę słyszeć twoje.
Dobra, zaraz to zrobię.
Ale to byłoby łatwe, gdyby nie to, że nie działa mi Shift W i spacja nie. Ej, czekaj, da się, mogę zmieścić sobie FOV? O, mogę.
Możesz.
F3. Ale mam 90 FPS-ów przez to, więc wolę nie.
I co kurwa niby na te slajmy i mam się odbić? Kurwa, ja nie ogarniam, jak się korzysta ze slime'ów.
Ja, z czego? Jak slime'ów?
Slime bloki. Musisz wskoczyć i się odbić. O, jestem na...
Mało miejsca na dysku.
<laughs>
O kurde. Nie spodziewałem się, że aż tak szybko.
To lipa.
Ej, utknąłem.
Jak to?
Muszę... O, dobra, już, nieważne. Dobra, czekaj, muszę jakąś grę usunąć.
A może
Usunę Bomber Crew.
usuń jakieś...
Nie wiem, czy będziemy grać tego Left 4 Deada, czy nie.
Może jakieś stare nagrania usuń.
Nie mam żadnych. Ale słyszysz, będziemy grać w tego Left 4 Deada?
Nie wiem, pewnie nie. Znaczy może zagramy, ale nie wiem.
To usunę go.
No kurwa mać.
Usunę go.
O hej.
Ile ja mam nagrań?
Hej pizdo.
Co?
Hej.
Co?
Hej. Hej pizdeczko.
Ale co?
No kurwa widzę cię.
Ale mnie tam w grze nie ma w ogóle.
Jesteś w grze.
Ale jest... Usuwam nagrania teraz.
Stoisz kurwa na płotku, ja się na ciebie patrzę.
Nie, mnie w grze nie wiem, o co ci chodzi. <laughs>
Dobra, morda tam.
To mnie gadasz, downie.
<laughs>
No, Steam, Left 4 Dead.
Gdzie to gówno? A, Bomber Crew usunę, bo to też jest gówno.
Nie no, nie usuwaj Left 4 Deada, zagramy.
Left 4 Dead czy co?
Left 4 Deada.
No pytałem się, czy będziemy grać.
<laughs> Będziemy.
Wiesz, ile to ma miejsca?
Nie wiem, z 7 giga?
13 giga. Dobra, ale mam 25 giga, jak usunąłem wszystkie filmiki. Dobra.
Ach, jaka świetna zabawa. Zaraz idę jakieś dzieci powyzywać, bo mnie kurwa.
Nie, zszedłem z płotka.
<laughs> Kurwa, no nie umiem ze slime'ów korzystać. Patrz.
No jak, no, jak z trampoliny.
Ej. Pójdź w górę.
Zaraz.
Do tyłu na górę. Ej.
Ale brzydki jesteś.
Aha.
<laughs> Aż się przestraszyłem.
No nieźle.
Co nie? Jak mam... Czekaj, jak mam to zrobić?
Nie wiem, nie widzę cię.
Aha. No, kurwa.
<laughs>
Cześć, słyszałeś to? Teraz?
Nie, akurat teraz nie.
O, to dobrze. Ale nie uderzenie, tylko co powiedziałem.
Kurwa?
Tak. Cześć, słyszałeś to?
Jak przeklnąłeś?
Czyli to wszystko było ten... Jezu, ile... Jaki masz czas teraz?
Nagrania?
Co?
No czas czego?
Czas tego biegu.
No, 450 sekund.
Ja 319. Nie! Na samej górze! No nie. Zamknij łeb, to nie jest śmieszne. Zaraz dostanę raka.
Ej, ogólnie wiesz, w czym ja dostaję raka? Nie żeby mnie to jakoś denerwowało, bo nie spadam na sam dół.
No.
I ten, ale kurwa nie umiem się odbić od jebanego slajma. I przez...
Zaraz tam będę. Zaraz tam będę, spokojnie.
Kurwa, nie będziesz tutaj tak zaraz.
Jestem dalej niż ty.
Nie jesteś dalej niż ja.
No!
Kurwa, jeżeli jesteś dalej niż ja, to jakim cudem do mnie dojdziesz <laughs> zaraz?
Byłeś na drzewkach, tak? Przed chwilą.
Ej, może ja mam nie skakać? Co? Ja jestem dalej niż ty.
Czekaj, Przecież przed chwilą byłeś na drzewkach za mną.
Nie, ja byłem piętro wyżej niż ty. Ty dopiero tutaj dojdziesz.
Gówno dupa. Zamknij łeb.
<laughs>
To jest kłamstwo i nieprawda.
Kurwa, dojdziesz tu dopiero.
Dojść to zaraz mogę.
<laughs>
No. Ale się zaraz... O. Spokój, wdech, wydech. Wdech, wydech.
Kurwa, ale miałem spadek FPS-ów.
Alex się na mnie patrzy i się śmieje pewnie.
Zajeb mu.
A żebyś wiedział. <laughs> Padł po pierwszym piętrze. Dobra, jeśli ktoś może się śmiać, to ja z niego. Już nie... Ej, on już dogania. Nie.
Kurwa, no nie umiem.
Już nie umiem.
Zobaczymy, jak dojdziesz tu, gdzie ja.
Zamknij łeb, nie dojdę tam.
Kurwa, prawie się zjebałem w ogóle z mapy, to już bym chyba naprawdę się zabił.
Nie. Miałem grać do 8.
<laughs> Tak, która jest? O kurwa.
8:40. I nie mam zamiaru jeszcze kończyć. Co?
Ej, przecież przed chwilą była ten. 15.
No była.
Chcesz mi powiedzieć, że gramy w tego jebanego Minecrafta 6 godzin?
No nie no, gramy od 3. No dlaczego za każdym razem na tym samym gównie spadam? Dlaczego za każdym razem? To już czwarty raz na tym samym momencie.
Kurwa, czwarty dopiero? Ja chyba aż 40 raz powtarzam te jebane slajmy.
Ale to jest łatwe, tylko jestem upośledzony.
<laughs> Ej, kurwa, moje też jest łatwe, tylko ja